Dzisiaj postanowiłam, że będę robić pierogi. Jestem e, z tego tytułu bardzo podekscytowana i już nie mogę się doczekać. Bardzo lubię to robić, taki mój coroczny rytuał. Dzisiaj postanowiłam, że będę napieprzać pierogi. Nie wiem, ile mi to zajmie, chyba cały dzień, bo tyle farszu, żem narobiła, że ja pierdzielę. Chyba, nie wiem, jakieś e, wojsko do mnie przyjeżdża. Ja nie wiem, po co mi się chciało znowu za to zabierać. Tradycja coroczna, zrobię pierogi. Eee. O, jakie piękne ciasto, jeszcze gorące. Będą cudowne pierożki. Kurwa, wyłaź z tego, człowieku. Klei się to wszystko. Zachciało mi się pierogów robić, ja to zawsze wiatr w żagle, czy tam w oczy, czy tam w piździoczy. Będą takie idealne. Cudowne ciasto mi wyszło, naprawdę. Fantastyczne. Samo się po prostu wałkuje. Ekstra. Jakieś twarde to ciasto. Ja pierdzielę. Zachciało mi się tych pierogów robić. Bym sobie nie mogła w Biedronce kupić. Wałkuj się. O kurwa. Cała w mące. Wrzucimy pierożki do garnuszka. Elegancko. Proszę bardzo. O, jak pięknie, o, jak pięknie pływają. I teraz pierogi wrzucamy do gara. Tak, żeby się nie oparzyć. Au! A kurwa! Aj, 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 aj! Ja pierdolę pieprzone pierogi. Ale ładniutkie pierożki będą na święta. Jakie ładniucha. Ach, piękne. Kurwa, rozjebał mi się, ja pierdzielę, znowu to samo. Ale się ładnie gotują. No niesamowite są te pierożki. Wkładasz je do garnka, są na dole, a później wypływają na górę. No lubię na to patrzeć. Kuźwa, wsadziłam pięć minut temu, wypływaj ta na górę, daj ta spokój, ile można czekać na te pierogi. Człowiek chciał opierdzielić jednego zobaczyć na degustację. Wypływaj! Niesamowite są te pierożki. Ojejku, jakie, pie jakie piękne koło mi wyszło, naprawdę. Jestem taka podekscytowana. Mm, przyprawiłam chyba najlepiej pierogi w tym roku, jak tylko mogłam. Ach, mm. Nie wiem, jak to jest, że wszystko robię z jednej szklanki, a każdy wychodzi mi inny, innej wielkości, innej grubości. Ja nie wiem, jak oni to robią, że wszystkie są takie równe. Mało soli. A chuj tam! Wody się bardziej posoli, a niech żrą, niech się cieszą, że w ogóle sama robię. A w międzyczasie posłucham muzyki, żeby troszkę odpocząć.
Walking around the Christmas tree. Już mam dosyć tych świątecznych piosenek. Trąbią mi to Walking around Christmas tree, tree. Pierdziele, zamknij się. O, jeszcze tak dużo mi farszyku zostało, ale będę miała dużo pierożków. Ja pierdzielę, ile tego farszu mi jeszcze zostało. Szkoda, że więcej nie zrobiłam. Ja pierdzielę, przecież ja nie zapraszam pięćdziesiąt osób. Ale jak zwykle, bo zabraknie, bo zabraknie. Teraz będę lepić chyba pół dnia. Kochanie, może byś mi winka nalał, tak robię te pierożki. Stary, zrób mi drina, bo już mnie chuj strzela z tymi pierogami, no. Kochani, zobacz, jak się ufafluniłam. Świntuszek ze mnie. <laughs> Stary, zobacz, jaka jestem upieprzona. Nie dość, że w robocie, to jeszcze wszędzie jest normalnie ta mąka. Dryn, dryn, dryn. A kto to do mnie dzwoni? O, kochanie, twoja mamusia dzwoni. No witam, mamo, witam. No robię pierogi, tak. No tak, dodałam wszystko, co mamusia mówiła, no. Na pewno będą pyszne. Dobra, to później zadzwonię, no. To pa. Niesamowite. Pierdziele, całe łapy ulepione. Dryn, dryn, dryn! Stary, twoja matka dzwoni. Przecież mówiłam ci, że lepiej dzisiaj pierogi. Na co ona tu dzwoni? Halo, mamusia? No, lepiej pierogi, tak jak mówiłam, będę miała ręce zajęte, no ale odebrałam, tak, lepiej pierogi. Tak, dodałam wszystko, co mamusia kazała, tak. Oczywi- oczywiście, dobrze, ja nie mam czasu rozmawiać, mamusiu, ja lepiej pierogi, po prostu mam tyle pierogów, że ja po prostu nie wiem, czy ja się do wieczora wyrobię. Do widzenia, pa! Mówiłam ci twojej matce, żeby nie dzwoniła, jak lepiej pierogi. Co za kobieta! Dryn, dryn. O, i jeszcze moja mama dzwoni. No co tam, mamuś? No właśnie przed chwilą teściówka dzwoniła, teraz ty, no lepiej te pierożki, tak. No dobrze mi idzie, powiem ci, że nawet całkiem super. Chyba się wyrobię w czasie. No dobra, to nie przeszkadzaj. No to buźka, no pa! Dryn, dryn! O, moja mama dzwoni. No hej, mamo. Nie przeszkadzasz, no co ty, przed chwilą teściowa do mnie dzwoniła i pieprzy mi, czy dodała na pewno tyle e, pieprzu, co ona kazała, tyle soli, co ona dodała, rozumiesz to? Nie, nie przeszkadzasz mi, no co ty, przecież pierogi nie zając, nie... Wiesz, o co chodzi? No dobra, dobra, no to później się dzwonimy, no, no to pa! Mua! <laughs> Kocham tą muzyczkę w tle, tą świąteczną. Ojejku, jakie piękne! <laughs> Ojeju! O, jak pięknie pachnie. Nareszcie skończyłam. Jakie piękne pierożki mi wyszły. Już nie mogę się doczekać, aż za rok do siebie wrócimy i znowu będę was lepić. Jejku, jestem z siebie taka dumna. Ja pierdzielę, ale się usrałam po prostu z tymi pierogami, że mi się chciało tego tyle lepić, ja pierdzielę, jestem jakaś nienormalna. Mam nadzieję, że za rok nie zgłoszę się do robienia pierogów, bo po prostu mnie to tak męczy. Ale jakie dobre, jakie super, jakie pyszniutkie. No pewnie, że pyszniutkie. Tyle, żebym serca w to włożyła, że hejozyna. Najwyższy czas na degustację.
Mmm, pyszne, naprawdę pyszne. Idealne, po prostu przepyszne. Najwyższy czas na degustację. Nikt nie widział, ile opierdzieliłam po drodze tych pierogów. Mmm, jakie pyszniutkie, mmm, ale mi wyszły w tym roku, no po prostu najlepsze. Rewelacja. Mmm, ja pierdzielę, chyba będę robić normalnie co roku. Jeszcze, żeby umilić ten piękny czas, zrobię przepyszny barszczyk. Ale te buraczki pięknie pachną, ojejku, będzie pyszotka. A pierdzielę jeszcze barszcz, dobra. Dwa buraki są. Zaleję się krakusem, trochę majeranku i będzie, będzie zabawa. A, czuję tego krakusa normalnie, jak mi wejdzie w kroka, to normalnie zrobię sobie wielkiego szoka. No i to jest barszczyk, słuchajcie, tutaj dla niepoznaki dwa buraki. <laughs> Dwa buraki dla niepoznaki, trochę majeranku i jesteśmy w domu. Welcome to home, baby!